Dlaczego?
<laughs>
Nagrywam! Dobra, nieważne. Siemanko w kolejnym odcinku. Te, tym razem nie jest Planet, teraz jest to NutMice i jest ze mną jak zawsze Oliwia. To już skoczyłem.
Znikłaś.
Mówię, właśnie nie szłam.
Cześć.
<laughs>
<laughs> A nie, zobacz może lepiej, czy nagrywasz, bo <laughs> żeby się potem...
No, no, nagrywam, no. No dobra, kuj się, kuj się.
Nagry nagrywasz?
Już nagrywam. trzydzieści jeden sekund.
Uuu.
Właśnie. Lubię się, lubię się męczyć w takich poziomach.
Jezu, a ja mam tu muzyczkę.
O Boże, nie przejdziesz tego.
Nie!
Ja widzisz, mówię, że nie przejdziesz tego. Ła! Uhuhu. O, ale jestem gruba. <laughs>
<laughs>
Widzisz, że wiedziałam, że przy...
Powiedz mi, kiedy skończysz.
Już.
A, to jest... Aha.
Jesteśmy szamanami. Szamanama, szamanama. Szamanama, manama, szamanama.
Ty, myślałam, że się skułaś.
<laughs> Oh, oh my god. Oh no, oh no, no, no. Jestem w domku już.
Ale miałam laga, nie. Lag! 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 No nie!
Puszczaj wodę. O nie, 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 nie. Tak nie wolno.
<laughs>
<laughs>
Mój śmiech mnie rozwala najbardziej.
Właśnie nic nie robię.
Ale mój, mówię.
A, ale ty też nic nie robisz.
Śmieję się. <gasps> O nie, wystrzel.
To będzie chyba taki troszkę dłuższy odcinek, bo wiesz, my tak długo nie grałyśmy.
No.
Tefam.
Ale to będzie dobre teraz. O, jak lagło.
Gdzie, gdzie ja jestem?
Czekaj. Ej, czekaj, bo mi lagło.
A tu już jest ziemia jeszcze. Co ty niby, co ty niby bałwanci? Co niby nie
Ale mi lagło.
Przeszłam, ty to widziałaś? Przeszłam to. No właśnie widzę, jak ci laguje.
No co to było? Widziałaś?
O lol.
Jezus.
Jezu, jaki żal. Już dawno to przeszłam.
Jestem, Boże święty.
Uważaj. Dziura!
Boże, gdzie? A, dobra, już widzę gdzie.
Gdzie? No kurde, byłam tam u góry. Och, kurde, dwa zero, aj.
Dobra, powiedz kiedy.
Lubisz nie... Dobra, już, no już, no już, cztery, trzy, dwa, jeden. <laughs>
cztery, trzy, dwa, jeden.
Się napijesz. Masz, dam ci fory.
Co to jest?
No to masz.
Aha, ale jestem głupia. Chodź. Chodź, dam ci balona. Poczekaj tu. No ty. Lecisz tam.
Lecę tam.
<laughs> Boże.
Czekam na ciebie, bo ty też musisz tam wlecieć. Ale zrobię ci na złość, odlecisz tym balonem.
Wiem, jak zrobisz, ty głupku jeden. No nie!
<laughs> Przecież mówiłam, że ci zrobię na złość.
Gdzie ty idziesz?
W domku. <laughs> I no właśnie zobaczę, czy mogę mieć większy level niż umiejętności. Nie, nie można mieć więcej, większego levela niż jest stuwa.
Szkoda.
No właśnie też, właśnie też, weź, no, no właśnie szkoda, bardzo wielka szkoda. Bardzo wieczna szkoda. Szkoda, co bamąci nam.
A, ale mnie... <gasps> Wiecie co, ja już miałam sery! Głupki jedne, nie?
<laughs> To moja wina, bo ja cię wtedy zrzuciłam.
No dawaj ten tor.
Ty, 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 ty myszo świń.
Spadła! A nie, nie spadła się, <laughs> sorry, lag.
Co ty masz takie lagi? Jezus Maria.
Nie! Nie wiem. Nie! Nie! Nie!
Ale ty nie spadłaś!
Dobra, ale ja mam takie lagi, że ja się normalnie boję. To jest taka prościzna. Nie!
No idziesz.
Idę! Szybciej!
Jezus Maria.
Jej. O nie.
Przepraszam.
O nie. Pada de... <laughs> Jak poleciałaś! Jaki lo... <laughs> Ty co poleciałaś? O, jestem!
Ale przepraszam cię, że krzykłam, bo serio przestraszyłam się. Co się stało już, że my, my gdzieś lecieliśmy tam. Biegnij szybciej. Mało czasu masz.
A!
<laughs>
Yeah! <laughs>
Skończyłaś ten domek.
Co to?
Ty, ty.
Nie, Jezu święty.
Maria. Kurde lag. Kurde lag.
E, pies, nie szczekaj, poczekaj.
Kurde lag. Nie!
Ale mi się zrymowało.
Czekaj!
Ej, pies, nie szczekaj.
Czekaj na mnie! A ja to co?
Poczekaj.
Moja mama idzie.
Sarusia!
Nie, tylko nie odkurzacz. Oliwia, odlatujesz! Oliwia!
Co?
No, no odlatujesz do góry!
Gdzie ja jestem?
No tam do góry, rusz coś! Strzałka w bok! Oh my god, ale lag. Lag, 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 lag.
Me, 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 me. Me, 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 me. A musiałam na psa poczekać, nie, bo pies.
Tu, tu ja ma trzydzieści jeden, a misiaczek osiemnaście. <laughs>
Co? Co trzydzieści jeden?
Punkty to jest minus jeden. Tak ja nigdzie nie umiem przejść. A.
A co to jest tak w ogóle?
Nie wiem.
Aaa!
Człowiek! Człowiek! Leć po sek, tuptujo!
Ej, na tej bańce się można...
Ty maślana krówko!
<laughs> Co to miało być?
What?
A to ty byłaś tym?
No jak to? No widzisz, kto ma te urządzenia sklepowe.
<laughs> Nie. Msie panie, papier, papier. To mój... Psy, ty spadłaś!
Nie spadłam!
No to nie wiem, takiego laga mam.
No, bo ty spadłaś teraz!
A ty u mnie spadłaś już trzy razy.
No ty mnie cały czas za każdym razem jak gdzieś spadła.
<laughs> O Boże.
Dobra, tego już nie wiem, jak to zrobić.
A tu potrzebny jest szaman.
A tu nie ma szamana.
No właśnie.
Ktoś był taki mądry i zapomniał wstawić szamana.
Aha.
O, lecimy takim pentop... No, ruszaj się ze mną, no co kur... No, wleciałaś mi.
No halo, ratuj mnie, ja tu chcę wyjść. Ja chcę wyjść! Ja chcę wyjść!
Ale to przecież ja jadę!
No ja też.
To ty mnie ratuj! Ty u mnie spadasz ciągle!
Ale ja nie.
A ja jestem na samej górze!
Jezus, teraz już nie kumam tej gry.
Ja też.
No to, to ja ty jesteś szamanem.
Co to za numer?
Ty dzwonisz.
Ej, znasz może numer pięć trzy trzy zero? A dobra, nieważne. A, dupa.
O, kurde, no. A.
Nie odbieram.
A. <laughs> Ha, mam serek.
Hej, no!
Ha! Ha, w norce jestem. Ha, ha. Ha.
Ja też mam serek.
O kurde, aż mi się nowo karta włączyło. Przepraszam.
No nie. No nie. No nie.
A, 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 a.
No nie.
No tu, teraz, i teraz stań, siedź tutaj normalnie.
No nie.
No, wyleciałaś mi. No masz serek. No masz serek już.
No wiem!
No do domku leć teraz. Masz.
No to chcę lecieć! To mi się nie udaje!
<coughs>
Głupkę, głupka z siebie robię.
Właśnie. Już dawno w domku jestem. O. No i ludzie se poczekają.
No, leć tam. No kurwa! Jej! No nie!
<laughs> Nie wiem, biegnij.
Nie! Jej!
Ojej. Jezus, rozwalę się.
Co to ma być?
Uj, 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 uj.
Aha, ja mam serek, a ty nie masz.
Mi serek niepotrzebny. Jedziesz do
Nie. Nie, wcale.
Wleź do domu.
Kurde, ja się denerwuję. Denerwuję.
Nie!
Jezus Maria, myślałam, że ty to odkryjesz.
I szybko!
Nie!
Sru, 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 sru!
No nie! Nie! Ale wiesz, że wtedy już nie zejdziesz z serkiem i nie przejdziesz tego levela.
Ale nic nie rozwaliłam przecież.
No i dobrze, teraz możesz rozwalę. <laughs>
Haha, ja lecę.
Ja lecę w dół.
Proszę bardzo, przeszłaś. O, mój ulubiony system.
Uważaj, cicho. System.
System. Mam.
LOL.
System. I patrz teraz.
Nie ma.
Na bungee, dobra, mogę na bungee. Na główkę.
O, lol.
Mogę na główkę. No właśnie, gdzie jest serek?
No właśnie tak.
Oszukali nas.
O.
Patrz. Woohoo! <laughs>
Co się dzieje? Serek.
Państwa. Gdzie jest kur... Serek?
O, tu jest.
Gdzie?
Nie, czekaj. O! Lecę, lecę, nie, ja nie chcę lecieć. Nie, co ja tam robię?
<laughs> O Jezu, aż normalnie. Ej, zobaczymy, co tam dalej. <laughs>
Ja widzę.
U mnie cię wystrzeliło. Żyjesz jeszcze?
O! Nie, jestem po drugiej stronie.
Aha, no.
Nie chyba się wystrzelić. Prawo nie trzeba. Nie możesz. No i tak skoczyć.
Już. Nie, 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 nie.
Spadam, ja spadam. No, ratuj mnie.
Na tym skrawku ziemi. Ej, idziemy potem na Transformice?
No, przecież jesteśmy.
Na Transformice, nie na NutMice.
Ale po co?
A nie wiem, za chwilę wracam.
No dobra, ale weź już.
Za chwilę wracam. Ale to ty u mnie lecisz. No ty!
<laughs> O kurde, nie.
Ej, dobra, to ja za chwilę wracam. Ała. Je.
Przepraszam wszystkich za mój biedny odkurzacz, który się wkurzył na mnie. Przepraszam.
Ale ślisko.
Przepraszam wszystkich świętych, którzy byli z nami w tym odcinku. Uuu, uuu. Wow. Dobrze, przeżegnamy ją. Bo była dobrą myszką. Była dobrą myszką w świecie złych ludzi. Piekielny odkurzacz się w końcu zamknął. Ale za to piekielny czajnik się wrąbał do roboty. Oh no. Spokojem przeżegnamy naszą Oliwcię. Przeżegnajmy odcinek, przeżegnajmy, przeżegnajmy ją. Może jeszcze dzisiaj będzie odcinek z Movie Star Planet. Ja już... Oj, ciu, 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 ciu. Ja już tu włączam YouTube'a.
Olcia.
Ja?
<laughs> Nigdy nie zapomnę, jak moja koleżanka się wywaliła na wuefie.
<laughs> Dobra, kończymy odcinek.
Mhm.
Dobra, to kończymy odcinek.
Mhm.
Dobra, no to my z Oliwią mamy zamiar kończyć odcinek, który już raz, teraz trzeci raz to powtarzam. Chodź, pożegnamy się.
Co to jest, kurwa? Ale przepraszam za przekleństwo.
Nie wiem. <laughs> Na, na koniec odcinku mogę sobie to zachować po. Ale to gdzie my jesteśmy? A tu.
A! <laughs> What the hell?
<laughs>
<laughs> Co to ma być?
Dobra, no to my się, no to my kończymy z Olcią.
No. Na koniec tańczymy.
Nie, dobra, nie. Śpimy, tańczymy. Ciekawe jaka boom. <laughs> Dobrze, no to my kończymy odcinek tańczących myszek z Transformice. I może jeszcze nagramy z Olcią Movie Star Planet, tak?
Mhm.
Tak, tak.
Całuski na do widzenia.
No, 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 ty, ty, ty tutaj się nie roz... No. Dobrze, to my kończymy z Olcią. Do kolejnego odcinka.
No.
Jej!